No hejka na moim kanale, witam Was serdecznie, moi drodzy. Zabieram Was dzisiaj na wycieczkę. I to nie byle jaką wycieczkę i nie z byle kim. E, jestem pewna, że będziecie zaskoczeni i będziecie mile zaskoczeni. E, więcej Wam nie zdradzę, dowiecie się zresztą za chwileczkę. Życzę Wam miłego oglądania. Nia, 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 nia. I zabrałam Was do bardzo fajnej miejscowości, ale jej nie zdradzę oczywiście, z poszanowaniem dla e, prywatności właścicielki, z ekipą To się nie uda.
Witamy.
Przywitajcie się. To jest Beata, fanka mojego kanału, która zakupiła, wariatka, słuchajcie, zakupiła starą szkołę z lat
Trzydziesty.
Z lat trzydziestych, słuchajcie. No i e, napisała do mnie, napisała do Piotra o wycenę dachu i o to, czy w ogóle się podejmie i tak dalej. No bo już kupiła, zanim się zorientowała, to już kupiła, także... <laughs> A przepraszam, jeszcze nie przedstawiłam, tutaj jest Piotr, Paweł, przepraszam. Piotr i Paweł! <laughs> To jest Paweł, wykonawca tego projektu. Dzisiaj Wam pokażę co nieco oczywiście. Chwilę pogadamy za chwilę z Beatką o historii tego domu. Tą, którą oczywiście na ten moment zna. Natomiast możecie już iść, odejdźcie tam, idźcie sobie. <laughs> Za chwilę zrobimy taki objazd po chacie tradycyjnie, bo oczywiście są, ten dom jest totalnie nieruszony od... <laughs> Co tam jest, ja już byłam oczywiście, natomiast wszystko Wam to pokażę, ale nie wszystko, ponieważ mam zamiar tutaj przyjeżdżać. Już wiem, że będę tutaj przyjeżdżała i będę pokazywała pracę Piotra, Roberta i oczywiście Pawła, bo słuchajcie, jest co pokazywać. Takie projekty, słuchajcie, mnie jarają na maksa, więc e, chyba nie mniej niż mój własny dom. Natomiast teraz pójdziemy i... <sighs> Ta nalewka była mocna, pani mamusi, nie? No naprawdę. Czujemy. <laughs> No dobrze, no ale zrobię Wam objazd po chacie. Idziemy! <laughs> Postaram się zrobić to profesjonalnie, w miarę. Bo tak, wchodzimy od strony, od tylniej w sumie, bo tam jest front. Nie wiem, czy tam jest wejście, do tego dojdziemy. Natomiast pewnie nie jestem w stanie Wam przekazać w jednym odcinku wszystkiego, także jak już wcześniej wspomniałam, na pewno tutaj zjawię się jeszcze nie raz i będziemy robić różne fajne rzeczy. Ale teraz wejdziemy Z Piotrem i z Robertem. I pokażę Wam pomieszczenia właśnie tutaj na dole, u góry. Oni będą tam mierzyć, a ja będę im przeszkadzać. Dobrze, wchodzimy. Czyli tak, wchodzimy. Tu na prawo jest kuchnia. Kuchnia, w której jest libacja alkoholowa sernikowa, ale jest jeszcze rosół. <laughs> Później tutaj jest e, piec, w którym jest palone, jest w nim cieplutko.
Cieplutko. Nalewka.
Piotruś, ja cię zabierałam na robotę, a ty, <laughs> a ty pijesz pierwszego dnia.
A ty pijesz. Po, połowę rozlewa.
Kiedy zakupiłaś to, Beata?
Bez Piotra bym tego nie kupiła.
Wow.
Tak, dwunastego. dwunastego stycznia podpisywałam umowę.
No to pięknie.
A pierwszy raz byłam tutaj dwudziestego siódmego grudnia.
Aha.
Tempo jest zawrotne.
No to naprawdę tempo.
<laughs>
Szok. Trzy dni temu podpisany akt notarialny. Także słuchajcie, jak podpisujecie akt notarialny, to za trzy dni jestem u was. <laughs> Czyli idziemy. My pójdziemy sobie tu na parterze na wprost wtedy. Idziemy na wprost. No i tutaj mamy pomieszczenie numer jeden. Tutaj mamy piec.
Jest tutaj, jest!
Także jak widzicie, zobaczcie, no w ogóle po prostu, no to właśnie są te uroki takich zastanych domów, w których nic, nic kompletnie się nie działo. Jestem ciekawa, które piece zachowa Beatka. Jezu, ufam Tobie. O, no nie no, słuchajcie, no nie no. Piękne, skrzynkowe okna, bardzo wysokie, w ogóle bardzo wysokie są te pomieszczenia tutaj. No i tutaj takie bardzo ładne dwuskrzydłowe drzwi. No i przechodzimy naokoło, pewnie też tak jest, że tutaj będą drzwi. Zgadza się, czyli tutaj byśmy wyszli do kuchni. No i tutaj też zobaczcie. I jest kolejny piec. O, tutaj też, słuchajcie się, cieplutki. Cieplutki, kurde, ale fajnie. A się zastanawiałam właśnie, dlaczego z dwóch kominów leci dym. Teraz już wiem, bo pali się w tym. I tutaj jeszcze jest pod schodami takie pomieszczenie pewnie gospodarcze. Tak jest. Takie, taki wiecie, pod schodami grejdołek. O, tutaj jest ładnie z oknem. Fajnie. Jest potencjał. Ja wiem, że niektórych bardzo może przerazić taki stan domu, że to wszystko bardzo źle wygląda, że jest dużo sprzątania i tak dalej, ale strach ma wielkie oczy, prawda? Idziemy do góry. Idziemy do góry. Drewniane schody, balustrada oryginalnie zachowana. No i u góry piętro numer jeden. A, muszę się pospieszyć, wchodzimy tutaj. O. Już sprzątają, wynoszą, każdy dzień jest ważny. Ja nagrywam, ale chętnie bym pomogła oczywiście. Ale mi się nie chce. <laughs> Wynoszą krzesła. Wszędzie drewniane podłogi zachowane. No i tutaj piękny, piękny piec. Brązowy. Piękne, żeliwne drzwiczki. Oto pani prowadząca. Stare szafy, komódki, kredensy. No coś pięknego. To się nazywa W kobietach siła. Co, Piotruś?
Bardzo fajny obiekt.
Bardzo fajny obiekt.
Tak.
Fajniejszy od mojego?
Każdy z nich jest inny.
No, no, no. Nie bądź taki dyplomata. Co tu znalazłeś?
Powiem, że właściciele.
Ojej. O matko. Kocham eksplorować. <laughs> Po prostu to jest moje jakieś e, kolejne powołanie. Uwielbiam chodzić po czyichś chatach, przeglądać kąty. O.
Ja też. <laughs>
W ogóle fajna taka sytuacja, nie? Że w zasadzie...
W zasadzie odkrywamy to y, ad hoc razem i no, no.
No, naprawdę. No bo to na dniach, słuchajcie, no na dniach się wydarzyło. I jaram się, słuchaj, Beatka, jak e, dziecko, naprawdę.
Chodź, pokażę ci wędzarnię. To też miałaś chyba wędzarnię. Uważaj.
Tak, tak, no przez tą wędzarnię też u nas się paliło.
Tu jest, aha, tu, tutaj tej wędzarni nie ma, ale są narty, które dzisiaj dopiero pierwszy raz zobaczyłam.
O kurczę, wow. I tu była wędzarnia. Tak, bo są, e, tak, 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 bo są, no, nawet tutaj wyjścia.
Podobno tak.
Ale narty to są w ogóle wow. Wszystko masz tutaj wow. Naprawdę wszystko. Stare okienka. Tutaj jakieś wezgłowia chyba od jakiegoś łóżka. Widziałaś, Beata?
Tu mi świecić, a nie tam.
Jezus, Kasiulka, ja zapomniałem o tobie.
No, Robert, ty nie możesz o mnie zapominać.
Czekaj, bo teraz kotowi tam świetne.
Wszyscy widzowie za tobą tęsknili.
No ja też za wami tęskniłem, kochani.
No. <laughs> Moja ekipa to się nie uda normalnie, naprawdę. No wszędzie fajne są te podłogi, słuchajcie, naprawdę mi się to mega podoba. Tu mamy błękitny pokój. Błękitny. Matko, co to za konstrukcja w ogóle, widzicie to? <laughs> Takie, takie art, mega art. No nic, w każdym razie, e, no jaka torebeczka, słuchajcie, zobaczcie to. Nie mam w zwyczaju komuś szperać po torebkach, ale Beata dała mi przyzwolenie, że mogę robić co chcę. No prawie, nie? Boże, nawet torebki nie umiesz otworzyć. A, jest. E, pusto! <laughs> Ale jaka w ogóle normalnie szat. Piękna. I z tego pokoju wyjdziemy do pokoju. Nie wejdziemy. Grubsza sprawa. Ła. Co ja? Ja was tam nie wezmę? No. I ostatni pokój. Uwaga, wchodzimy. Tu jeszcze są, słuchajcie, zachowane oryginalne, chyba zresztą wszędzie. Farby, ślaczki, pajęczyny, radio, skórzane torby, krzesła. Nie no, cuda, słuchajcie, no cuda na kiju. Fajnie, bardzo zazdroszczę, że podłogi są w takim stanie. Na pewno będą do uratowania. Bardzo się cieszę. To bardzo udany wyjazd, bardzo fajne spotkanie, bardzo fajne, silne kobiety, które tutaj prężnie działają. Matka i dwie córki. E, oczywiście tutaj nie mogę pominąć Pawła, który jest synem e, jednej z pań i który się podjął tutaj inwestycji, wykonania w sumie. No i kolejny obiekt, który uzyska nowe życie, słuchajcie. Nowe życie. A jest, słuchajcie, tutaj przepięknie. Okolice i w ogóle e, Zresztą chyba widzicie po mojej minie, że, że warto. Naprawdę warto. Tak, także na pewno będę tutaj przyjeżdżać, będę odwiedzać, będę filmować, będę Wam pokazywać. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy Wam się podobał taki odcinek. No i fajnie podwójna historia, że Beata ogląda mój kanał i tak ta historia tutaj się zakończyła, że, że się poznałyśmy i w ogóle. Jest jeszcze w ogóle piwnica, ale tego już Wam dzisiaj nie pokażę. No nie da rady, słuchajcie, wszystkiego w jednym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I do zobaczenia wkrótce. Pani mamo, serniczek był po prostu przepyszny, natomiast nalewka z aronii z dwa tysiące siedemnastego roku po jednym, no dobra, dwóch, trzech? Agnieszka? Trzech, nie? Dobra, po trzech kieliszkach. E, to nie będzie już ten sam odcinek, to się nie uda, <laughs> słuchajcie. Ale jesteście w pajęczynach.
Wałeczki.
<laughs> Jakie pajęczyny ma Robert?
Oj, migotka! Migotka, zjesz ją? Jak u babci?
Cieplutko, nie? Jak u babci.
Oj tak.
Babci Helci?
Oj tak.
<laughs>
Pozdrawiamy babcię Helcię.
E, babciu Helciu, pozdrawiam. <laughs>